Achtung, meine Damen und meine Herren, herzlich willkommen und nicht verstehen.
Berlin Zachodni, Berlin Zachodni, tu stoi Polak co drugi chodnik, za każdym rogiem
No, drodzy widzowie, ten nowy kanał, pewnie ja też będę w nim występował, więc oglądajcie, subskrybujcie, <laughs> subskrybujcie, lajkujcie i udostępniajcie, a na pewno nie pożałujecie.
Subskrybujcie, lajkujcie i udostępniajcie.
Ja też będę występował w nim, także trzymajcie się, pozdrawiam.
To co, możemy lecieć dalej, Tomku?
Mhm.
To ja nagrywam.
Mhm.
Słuchaj, no właśnie chciałem poruszyć temat, bo tam słyszałem, że były jakieś zgrzyty między tobą a Liwką, nie wiem, czy to się przeniosło na Jacka.
No.
Mógłbyś coś więcej powiedzieć o tym?
Słuchaj, tam ja wiem, zgrzyty, może tak wyglądało jak zgrzyty, ja ci powiem coś takiego. Z Jackiem współpracuję od ponad 4 lat. Zawsze sam był. I zawsze żeśmy współpracowali razem, było dobrze. Nic nie mam przeciwko, że ma partnerkę. Po prostu wyszło tak, że Liwka za bardzo chciała mną manipulować, mną, wiesz, o co chodzi.
Mhm.
Chciała mną rządzić, ale myliła się i to nie jest tak myśli. I po prostu, no co tu mogę ci mówić? Powiedziałem Jackowi, o co mi chodzi. Skoro mamy współpracować, to współpracujemy we dwójkę. Albo nie robimy wcale, jak mam się z nią kłócić czy cokolwiek. No i doszło wszystko do tego i wiesz. Po prostu też było to, że za dużo gadała na mój temat, nie znając mnie zbytnio. Za dużo zaczęła o mnie gadać, co mi się to nie spodobało. Rozumiesz?
No rozumiem, rozumiem.
I wiesz, i dlatego tak wyszło. Dlatego tak wyszło i stwierdziłem, że ten, patrzysz co robię? Regips jem.
Dlaczego?
Co? Słuchaj, kiedyś siedziałem na kubku i przyszła mi taka chęć, brakowało mi czegoś w smaku. I tak jak na przykład na budowie sprzątasz, zmiatasz i ten kurz, co jest, nie?
Mhm.
On ma taki zapach, taki, nie wiem, czy kojarzysz.
No kojarzę, kojarzę.
I właśnie tego zapachu mi brakowało, żeby to zjeść. <laughs> Ludzie mi mówili, że dlatego jem, bo brakuje mi wapna. Możliwe. No bo jest wapno, nie?
Zgadza się.
No i właśnie ten smak mam w regipsie i dlatego ten regips jem. Na miesiąc czasu, przez 4 tygodnie jestem prawie w stanie pół płyty regipsu jem.
I to pomaga ci w tym, żeby po prostu
Nie wiem, czym...
wapno dostarczyć.
Ja nie wiem czym to mi pomaga, ale po prostu mówię ci jak jest. Przychodzi mi taka chwila, siedzę, mam ochotę na to, na ten smak tego, no i jem właśnie.
Mhm.
Nieraz jest tak, że stary dochodzi już do tego, nieraz już sam sobie mówię, jakbym się uzależnił od tego. Naprawdę, bo nieraz jest tak, że nie mam i chodzę gdzieś szukam. No, tak.
Żeby jednak dostarczyć tego smaku.
No. No i tak już ponad rok czasu. Przez ponad rok czasu ci powiem, z 5 płyt zjadłem. <laughs> No.
Ho, ho. To słuchaj, to zgrzyt w sumie był między tobą a Liwką, a nie między tobą a Jackiem.
No. Nie, między mną a Jackiem nie było zgrzytu, tylko po prostu, żem z Jackiem sobie wytłumaczył, powiedziałem mu, o co mi chodzi, on mi też powiedział, no i teraz jak Jacek przyjeżdża, to przychodzi sam. Oczywiście współpracujemy i tyle, nie? Po prostu chodziło mi o to, że nie życzyłem sobie, żeby ktoś o mnie gadał, jak mnie nie zna na tyle. Tak samo Liwka. Liwka tam trochę czasu była na ulicy, a zaczęła gadać o mnie, na mnie, tak jak ja bym był dopiero pierwszy raz na ulicy i jakby chciała mnie pouczać co i jak. Tylko że zapomniała o tym, że ja jestem już 14 lat na ulicy i dużo więcej przeszłem i
No chciałem właśnie powiedzieć, że chyba zęby zjadłeś już na ulicy i masz troszkę więcej doświadczenia.
wiem co i jak, nie? Oczywiście, już nie mam. Oczywiście i wiesz. I tak jej powiedziałem. Tak samo było w niektórych rzeczach. Kupił mi Jacek na przykład to czy to, wiadomo, ukradli. Liwka zaczęła gadać, że sprzedałem, że to i to mi się nie podobało. Dlatego, że każdą rzecz, którą miałem i mi ukradli, to Liwia stwierdziła, że ja to sprzedałem, żeby mieć na prochy. Absolutnie nie sprzedałem żadnej nigdy rzeczy, którą dostałem i kupiłem za to te dziadostwo. Nie było tak i wiesz. No i żem się dogadał z Jackiem i teraz jest normalnie, nie? Wszystko jest okej.
Okej, czyli po prostu bardziej się układa z Jackiem niż z Liwią.
Tak. Dokładnie, dokładnie, dokładnie. A druga rzecz jest taka, że ja z nią nie mam wspólnego tematu i nie mam z nią jakichkolwiek, żeby z nią rozmawiać.
Mimo tego, że ona też była uzależniona, nie klika
No, nie przeszkadza mi to wcale. A druga rzecz jest taka, ona tam jest na jakichś tych swoich tych substytutach, to i wiesz.
w substytutach.
Ja wiem swoje, ona wie swoje i po prostu wie. Po prostu wyszło tak, że myślała, że będzie mądrzejsza ode mnie i będzie mogła mną kierować. Ale tak nie wyszło.
Po prostu manipulacje.
Tak, ale tak nie będzie i tak nie było, nie?
No nie, no podejrzewam, że swój charakter jakiś tam masz wyrobiony i przez ulicę, i przez swoją przeszłość, także
Oczywiście. Oczywiście, dlatego mówię. A jak coś mi się nie podoba, to mówię od razu prosto w oczy. Jest taki, taki, wszystko, nie? Tak powiedziałem Jackowi. Albo weźmie, naprostuje to, albo po prostu skończymy współpracować, bo ja nie mam zamiaru się denerwować. I kręcąc z nim filmy, mówić, że jest wszystko w porządku, a dusić nerwy, nie?
dusić to w sobie, no to też nie ma większego sensu.
Dlatego mówię, no. I jest teraz, na chwilę obecną jest wszystko okej. Nie ma...
A powiedz mi, te filmy, które nakręcacie, są one reżyserowane? Ktoś ci mówi, jak masz się ustawić, czy co masz powiedzieć?
Nie, nie, absolutnie. Powiem ci rzecz taką. Jacek, nie kłamiąc cię, Jacek chciał w początku coś takiego robić, troszeczkę takiej tej, ale ja mu powiedziałem, słuchaj Jacek, jak kręcę, albo kręcimy tak jak jest, albo nie kręcimy wcale, bo ja nie będę.
Mhm.
Tomek, weź tutaj podejdź, tutaj stań, to weź, wiesz o co chodzi?
No tak, to nie ma sensu.
I albo kręcimy tak jak jest, albo nie kręcimy wcale. No i wszystko jest kręcone, nic nie jest ustawiane, nic nie jest mówione, zrób tak, weź tak, owiń tak.
Po prostu tak jak jest, tak...
Tak, dokładnie, tak jak leci, tak wszystko leci.
No, oglądasz czasami live'y, czy tam live'y, swoje filmiki, które były nakręcane?
Nieraz oglądam. Nieraz oglądam.
Okej, czyli masz taką możliwość, żeby gdzieś tam sobie zajrzeć.
Oczywiście. Mam internet, mam wszystko. Pewnie.
Jak będziesz miał ochotę, możesz też ewentualnie zajrzeć na nasz program. Nasz program nazywa się na YouTubie Bezdomni Emigranci.
Bezdomni emigranci?
Tak. No, po prostu kręcimy filmy o emigrantach, no, którym nie do końca wyszło.
Będę musiał zobaczyć. No, będę musiał zobaczyć. Wiesz? Nieraz oglądam swoje. Jak ty mówiłeś, jak to jest?
Bezdomni emigranci.
Mhm. No.
A słyszałem, że też piszesz swój dziennik.
Piszę książkę. Tak, piszę. Piszę.
Rozumiem, że to twoja biografia.
Słuchaj, piszę wszystko od samego początku, jak wylądowałem na ulicy. I wszystko piszę, co przeżyłem na tej ulicy, co robiłem, żeby przetrwać.
Możesz nam troszkę przybliżyć? Oczywiście nie chcę, żebyś całe opisywał, bo to wiadomo, że książka ma być ciekawa.
To znaczy, co ci mam przybliżyć?
No, jakieś jedne z cięższych sytuacji, które miałeś na ulicy.
Ja wiem.
Czterodniowa głodówka, gdzie przez 4 dni nic nie jadłem. Nic zupełnie. 11 zielonych jabłek. Przez 4 dni tylko zjadłem. 11 zielonych jabłek, takich małych.
A to co, po prostu nie było pieniążków? Czy...
Słuchaj, byłem na ulicy w Polsce, gdzie nie mogłeś nic. A wiesz, tacy są ludzie ci nie dadzą. No i po prostu głodowałem.
No w Polsce jest dużo ciężej, z tego co rozmawiałem z ludźmi, to...
Kurczę, no się wyciszam.
Czekaj, ja rzucę.
Miałem przypadek, gdzie rano się obudziłem przytulony do trupa, do kolegi.
Zszedł na spaniu.
Tak. Obudziłem się rano, mówię, co mi tak zimno? On jeszcze ręce tak na mnie miał. Patrzę, a on cały siny, mówię, ojeju. Nie było ciekawie.
No nie, to takie rzeczy nigdy nie są ciekawe.
No. Słuchaj, dużo żem widział, dużo przeszłem, naprawdę bardzo dużo widziałem, dużo przeszłem. I przede wszystkim bardzo dużo ulica mnie nauczyła, nie? Bardzo dużo mnie nauczyła ulica. Dużo rzeczy, za które naprawdę fajnie warte były tego, nie? I wiesz.
Mógłbyś jakieś przykłady przytoczyć?
No jakie przykłady ci mógłbym przytoczyć? No na przykład, słuchaj, przede wszystkim nie głoduję już. Wiem, jak sobie ogarnąć co, gdzie, jak, co, rozumiesz? Wszystko już wiem, jak można zrobić. Przestałem praktycznie, że kłamać, bo kłamałem kiedyś bardzo strasznie. Przestałem. Stwierdziłem, że to nie ma sensu kłamać. Trzecia rzecz. Nie szukam kolegów, nie jestem z kimś w grupach, jak są w grupach, nie?
Mhm.
Wolę być sam. Lepiej.
Jest jakiś powód tego?
Słuchaj, powiem ci coś takiego. Będąc w grupach z kolegami, zawsze jakaś policja, jakieś problemy są, tak? A to jak jestem sam, nie mam żadnych problemów, nie mam jakichkolwiek problemów z prawem, nie mam nic. Mam to, co potrzebuję, mam. I to jest najważniejsze.
Są jakieś rzeczy, których ci brakuje?
Których mi brakuje? Czy są jakieś rzeczy?
Mhm.
No pewnie. Brakuje mi domu.
No to na pewno, to na pewno.
Rodziny mojej. Pewnie, że są.
A powiedz mi, twoja rodzina jest w Polsce?
Ta mama nie żyje, tata już też nie żyje. Dwóch braci. Mam tylko jeszcze, tak, są w Polsce.
No masz kontakt z nimi?
Słuchaj, powiem ci kontakt. Taki kontakt złapałem. Raz tam się odezwali, że żyją, ale nie szukam tam kontaktu z nimi. Jak chcą, to się odezwą, wiedzą o tym, nie? Nie jestem tam jakiś natrętny, żeby dzwonić, wydzwaniać czy cokolwiek. Po prostu będą mieli ochotę, to się odezwą do mnie. Rozumiesz?
No rozumiem, rozumiem.
Mają kontakt, mają ten numer telefonu do mnie, jak trzeba, wiadomo. Także ten.
Także oni też mogą się z tobą skontaktować.
No wiadomo, tak.
Oczywiście telefon działa w dwie strony, nie?
Mają też rodziny swoje, wiadomo.
Okej, a mógłbyś mi coś powiedzieć więcej o tym tutaj nagrywaniu z partyzanta? Że ktoś tam bez zgody twojej...
A, no jest tu ten jeden taki, co chodzi i nagrywa. No to jest śmieszne, nie? No, tak jak tam pod kitem na przykład jestem, to on tutaj jest, gdzie te zejście przy tym, nie? Chowa się za słupkiem, wiesz, to nagrywa, to śmieszne takie. A przede wszystkim wulgarne wszystko, nie? Bo tak stoi na przykład na moście i nagrywa. Patryk idzie do mnie, a on nagrywa. O, idzie ten idą po narkotyki. To no tak jest nagrywane, no. Tak. Dokładnie. Tak kiedyś do mnie tutaj przyjechał, zaproponował mi 300 euro, żebym mu wystawił Jacka. Gdzie zacząłem się śmiać z tego, on zaproponował mi 300 euro, a butelki zbierał. <laughs> Wiesz.
O! To może mu brakowało do tych 3 stówek.
Śmieszne, nie? A też powiedziałem już w jednym nagraniu. Niech nie nagrywa z partyzanta i się nie chowa, tylko że jak chce coś nagra, to niech przyjdzie i powie, to nagram, nie ma problemu z nim. Nie widzę problemu, jak chce coś nagrać, a nie z partyzanta nagrywa. Bo wiesz.
No, to taka dziecinada trochę, nie?
Na mnie to jest śmieszne, to jest takie, wiesz. Ale co to w ogóle jest za nagranie? Nagrywa, idzie Patryk, a on mówi, o idzie ten idą już po prochy.
No ale przecież on was chyba nie zna.
No nie, no ale widzisz, no takie to są nagrania jego.
To kompletny brak szacunku do drugiego człowieka jest, to już...
No tak, dlatego wiesz, ja się śmieję się z tego, nie? Naprawdę śmieję się z tego.
No ja nie wiem, co mu to daje takie nagrywanie, co on chce tym pokazać. Nie wiem.
Powiedz mi, masz kontakt z jakimiś chłopakami tam z tego dworca Zoo, czy w ogóle nic?
Powiem ci coś takiego, kontaktu nie mam, nie potrzebuję, nie chcę.
Bo tam też był taki Tomek, sorry, ci przerwę, Tomek Waleczny.
Tak. Tak, oczywiście, on się tu gdzieś kręci, ale to mnie nie interesuje. Słuchaj mnie, co ci powiem. Nie mam kontaktu tam z nikim, nie chcę mieć i nie szukam kontaktu, ale w każdej chwili tam jadę i w każdej chwili normalnie z nimi gadam, normalnie wszystko, wiesz, jest okej, nie? A druga też, no nie potrzebuję kontaktu z nikim, nie szukam i nie potrzebuję.
Tak jak jest, jest ci dobrze.
Oczywiście, tak jak jest, tak mi pasuje i...
Powiedz mi jeszcze, jak ogólnie twoje samopoczucie i twoje nogi, bo tym też się widzowie interesują.
Słuchaj, powiem ci coś takiego, różnie jest. Jeden dzień jest taki, jeden dzień jest taki, jeden dzień jest okej, drugi dzień jest ciężki. No różnie, raz mnie bolą, raz mnie nie bolą. Raz jest strasznie, raz jest wiadomo. No.
A powiedz mi, a lekarstwa, które dostajesz, pomagają ci troszkę?
Słuchaj, ja lekarstwa od nikogo nie dostaję. To jest raz. Dwa. Ja sam sobie, żem lekarstwa stworzył i sam sobie biorę to, co ja potrzebuję na te nogi, nie? Samo nie dbam, sam je pielęgnuję, sam wszystko. Nie chcą mnie przyjąć do szpitala, bo jestem nieubezpieczony, a jak mnie wezmą, to mnie biorą, zobaczą nogi, zrobią rentgena, owiną bandażem i ciusz do domu. Ani nie wyczyszczą, ani nic, nie? Nic nie zrobią, nie? No i takie to jest, wiesz.
A możesz zdradzić, jakie to są lekarstwa?
No maście używam.
A, okej.
Jacek mi przywozi.
Czyli to pomaga.
Maście. No oczywiście, że pomaga. A. No słuchaj, jak ja bym nic z tym nie robił, to albo już bym miał ucięte, albo nie oszukujmy się, ze smrodu byś... Ja bym sam nie wyrobił i ty tak samo. Wiesz. Ale dbam o to, a szczególnie widzisz, do szpitala mnie biorą i widzą, że ja o to dbam, pielęgnuję to, a twierdzą, że nie zagraża życiu. No i tyle.
I zostawiają to po prostu tak jak jest, zero czyszczenia, nic, tylko opatrunek i...
Ciut. No oczywiście, no tak, no i ciut. Bym miał ubezpieczenie. Teraz zobaczymy, idę załatwić ten metadon, ten, to od razu będę chciał załatwić lekarza. Jakby mi się udało, to wtedy od razu, jak już załatwię te ubezpieczenie, no to będę mógł iść do szpitala, to mnie wtedy przyjmą. I niech robią, nie? A druga rzecz też by mi pasowało. To będę się starał tak zrobić. Załatwić ten metadon i od razu jak go załatwię, iść do szpitala.
Żeby od razu też nareperować nogi trochę.
Słuchaj, bo ja z bólu nie wyrobię. Bo teraz powiem coś takiego. Jak ja biorę na przykład działkę, to ból mi ustępuje. Nie?
Mhm.
I na przykład za 2 godziny biorę następną. I nie boli dalej. A metadon ja wezmę o 9 rano i już więcej go nie będę brał do następnego dnia. On mi uśmierzy ból tam na godzinę, na dwie. A dalej co? Rozumiesz?
I to tylko jedna dawka dziennie jest metadonu?
Oczywiście.
To takie silne jest, że musi ci to starczyć na 24 godziny, tak?
Oczywiście. Tak, tak. Dokładnie. No i wiesz. Bo ja z bólu nie wyrobię.
Ja myślałem, że to podobnie wygląda jak normalnie z...
Nie, nie. Nie, nie, nie. Nie. I wiem. I też to mi będzie pasować. Bo naprawdę z bólu nie wyrobię, nie?
A powiedz mi, jak pójdziesz na taką terapię, to też jest możliwość załatwienia ubezpieczenia?
To znaczy jak na terapię?
Czy po prostu, no jak będziesz na metadonie, nie? Bo mówisz, że załatwisz sobie lekarza, że tam będziesz miał też ogarniętego psychologa.
Słuchaj, powiem ci teraz coś takiego. Taką rzecz powiem. Teraz idąc załatwić ten metadon, to właśnie tak jak Patryk ma. Papier dostaje, że oni za mnie pokrywają koszta.
Okej.
Rozumiesz? I jak ja dostanę ten też papier, że za mnie pokrywają koszta, ja wtedy z tym papierem sobie idę i oni mnie normalnie przyjmą, bo będą wiedzieć, że im zapłacą za to.
No rozumiem. Ktoś to pokryje.
Rozumiesz?
No rozumiem, rozumiem.
Im za to zapłacą. Na takiej to jest zasadzie.
No bo na tą chwilę, jeżeli nie masz żadnego adresu ani nic ten, to nawet nie można rachunku wysłać, nic kompletnie, nie?
No nie, no nic. No nic. Nic. Nie wiem. Dlatego mówię. Zobaczymy. Pomału. Nie lecę. Przede wszystkim przestałem słuchać ludzi, którzy mi doradzają, którzy mówią tak, tak, nikogo nie słucham, robię sam. Bo zacząłem słuchać i dalej jestem tak, jak byłem.
Nic się nie posunęło.
No tak. Bo jeden przychodzi, obiecuje to, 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 a po chwili albo ci kosza, albo nic nie ma.
Nie, no tak to... No ja słyszałem ostatnio właśnie, co Patrykowi tam naobiecywali.
Dlatego powiedziałem, nie chcę od nikogo, nikt mi nie przychodzi, nie doradza, nie mówi, co ja mam zrobić, ja wiem sam, gdzie ja mam się udać, co mam zrobić, wszystko wiem, także nie ma problemu.
Czyli pod tym względem jesteś ogarnięty, wiesz co jest gdzie i nie trzeba doradców.
Tak, dokładnie. Tak. A jak ktoś jeszcze ma przyjść i mnie jeszcze umoralniać albo co, no to od razu już, nara.
No ja podejrzewam, że sam wiesz najlepiej, jak to ogarnąć.
No tak.
Wiem w każdym miejsce, nie muszę nikomu tego mówić, wiem, gdzie mam iść, gdzie mam się udać, gdzie mam co. Tylko ja muszę wewnętrznie czuć, że ja chcę. Rozumiesz?
Tak, bo z przymusu, jeżeli ktoś cię do tego przymusi, to nic z tego nie wyjdzie.
Dokładnie, bo przymusu nic nie zrobi. Jak ja będę czuł wewnętrznie, że ja chcę, to ja wtedy wstaję, idę i wiem, że załatwione mam i mam wszystko
Połapane.
na plus. Dokładnie. Także nie ma z tym problemu. I wiesz, bo zdarzają się, przychodzą doradcy.
Tak, co z filmików oglądają i przychodzą cię umoralniać.
Tak, umoralniają, no. No nie wie, co to jest. Chłopaczyna 22 lata, on przychodzi mnie umoralniać. Ma 22 lata, a on przychodzi mnie umoralniać i on mi mówi o życiu, jak życie wygląda.
A ile ty masz lat, Tomku?
40 prawie.
Który jesteś rocznik?
8,4.
8-4, okej.
39. Dlatego mówię, nie słucham nikogo, nic. Robię sam, działam sam. I tak jest najlepiej. Bo po co?
No, ale takich ludzi nie brakuje, którzy próbują umoralniać, a sami mogliby zajrzeć w lustro i sobie tam też powytykać.
Tak. Żebyś wiedział. Żebyś wiedział. To jest właśnie to.
To jest jeden z większych problemów.
Najbardziej to mnie denerwuje to, jak ktoś mi przyjdzie i mi powie, jakbyś chciał, to byś nie musiał tego brać i byś nie musiał tu siedzieć. Jakbyś chciał. No. Jakbym chciał. Właśnie chcę, no i czemu nie mogę?
No bo niestety to uzależnienie jest dosyć, dosyć głębokie, nie?
Oczywiście. Słuchaj, powiem ci coś takiego. Teraz w tym miejscu mam skręty potężne. Ja mam skręty. I tutaj jest kubka, gdzie jest 1 000 000 złotych i tu jest kulka, którą potrzebuję. Nic więcej za te pieniądze nie kupisz. Absolutnie. I mam skręty. Uwierz mi, nie biorę tego miliona, biorę tą kulkę. Na takiej zasadzie, taki to jest ten.
Takie to uciążliwe jest.
To teraz sobie wyobraź, jaki to jest.
No tak, gdybyś mi położył papierosy i milion, no to wziąłbym ten milion. Bo papieros nie zrobi mi takiej krzywdy, jak tobie mógł.
No nie wziąłbyś miliona, bo jakbyś nie mógł nigdzie dostać papierosa, tylko to był jedyny papieros, który byś miał go, no to chyba raczej byś wziął papierosa.
Bardzo fajnie to powiedziałeś prędzej, że papierosy to jest nic przy tym. I podejrzewam, że Ja nie miałbym takich złych efektów po odstawieniu papierosów, jak ty po odstawieniu kulek.
Słuchaj, ja po pierwszym razie, biorąc to, jak mnie zamknęli tu na Moabit i tam dostajesz przez 12 dni metadon, później nic, męczysz się, nie? Wiadomo, nie śpisz, to męczysz się, wszystko z siebie jeszcze wychodzi. To uwierz mi, taką przechodziłem taki dramat, że normalnie papierosy odrzuciłem, nie paliłem w ogóle.
Po prostu ci nie smakowały, czy nie potrzebował twój organizm tego?
Nie potrzebowałem. Taki był dramat tego, co mi brakuje, że nie były mi potrzebne papierosy w ogóle.
Nawet papieros nie.
Rozumiesz? Gdzie też jestem uzależniony od papierosów, muszę zapalić.
No tak, ale to gra jakby priorytet kulki, rozumiem.
Oj, naprawdę, to jest straszne, naprawdę. Uwierz mi, sam jestem w szoku, nie? Że to takie coś, że to właśnie takie coś robi, nie? I działa, naprawdę. Uwierz mi, nie proponuję nikomu nawet smakować tego, nie? Bo powiem ci, początki są naprawdę bomba, nie? Są wyśmienite, nie? Jest fajnie, jest bombowo, przysięgam ci, jest naprawdę rewelacja. Ale po chwili
Zaczyna się ta zła strona tego.
zaczyna się wszystko robić, nie? Odwrotnie. No, drodzy widzowie, ten nowy kanał, pewnie ja też będę w nim występował, więc oglądajcie, subskrybujcie, <laughs> subskrybujcie, lajkujcie i udostępniajcie, a na pewno nie pożałujecie.
Subskrybujcie, lajkujcie i udostępniajcie.
Ja też będę występował w nim, także trzymajcie się. Pozdrawiam.
Dziękuję ci bardzo, Tomku.
Dziękuję również.